Trwa pogodowy kołowrotek. Mróz, odwilż, śnieg, deszcz i tak dookoła. Siły i sprzęt MPO przestały wystarczać. Na apel Prezydium Stołecznej Rady Narodowej z pomocą miastu pospieszyli warszawiacy. Pracują codziennie. Nawet w ostatnią niedzielę chwycili za łopaty i pospieszyli do odśnieżania. Ze względu na bezpieczeństwo na niektórych odcinkach wstrzymany został ruch tramwajów. Zamiast nich kursowały autobusy. Wczoraj otrzymaliśmy meldunek z Pragi Północ. Dzięki pracy administracji domów mieszkalnych oraz czynowi załóg fabrycznych oczyszczono główne trasy komunikacyjne i przejścia dla pieszych. Uporządkowano ulicę Targową, Ząbkowską, Brzeską, Stalową, Dąbrowszczaków. Warto, by gospodarze innych dzielnic zapoznali się z organizacją i przebiegiem prac na Pradze. Niestety nie wszędzie jest dobrze. W Śródmieściu sterty nieuprzątniętego śniegu. Nagła odwilż może spowodować zalanie piwnic i przynieść ogromne straty. Na marginesie uwaga. Nie zawsze pomoc społeczna przy uprzątaniu śniegu jest właściwie wykorzystana. Pracę trzeba tak zorganizować, aby ani jedna godzina ofiarowana miastu przez mieszkańców nie została zmarnowana. Wtedy szybciej i skuteczniej uporamy się ze skutkami zimy.